Hej, a dzisiaj gramy w... Y, no, gramy sobie w grę dzisiaj z okazji pięćdziesięciu subskrypcji y, y, film z głosem. Więc sobie możemy zagrać w Wieży Piekła. Już dołączamy. Dobra, jakieś osóbki są, ale to nie wiem jakie. Dobra, to chodźmy. Ogólnie mi się tu zacina, ale to spoko nawet. Mogę mieć później lepszy czas. Nie muszę... No po prostu nie muszę... Kurczę, spadłam. Rozkruszyłam się na kawałki. Dobra. No to wcho... O, jakbyś coś chciał, to tu ma mój nick Ola Ty albo Olka sześć jeden pięć cztery dziewięć, to dodaję. Ym, wbijam sto subów, bo już dają. A i zapraszam. No i możecie do mnie dołączyć na mój kanał, na WhatsAppie też mam. Więc zapraszam. Uwaga, tu jest jakaś kostka. Najlepiej sobie kupić zegar. Tylko nie wiem, ile kosztuje. dziewięćdziesiąt, no spoczko. Nie wiem, czy on się wtedy rusza ten. Czekajcie. Dobra, dajemy. O. Nie, lepiej się nie ruszać, bo już się to robi. O, przy samym końcu i oni nie będą mieli. A nie, bo oni będą mieli. Dobra, chodźcie. Chodź tu. Chodź tu, zegar. Dobra, tutaj. O nie, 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 nie. Poszedł. Dobra, niech se leci. Po co ja w ogóle kupiłam ten zegar? No powiedzcie mi to. Bo jeszcze nie wiem. Dobra. O, tu trzeba szybko ten. I tu szybko trzeba... O, o. Ej, no. Idziemy grać sobie w co innego może. Coś takiego yy, rozsądnego. Czekajcie, ile trwa?
Dobra. Ym, to może zagramy sobie... Ym, co by tak można było zagrać? Musimy sobie zagrać ogólnie w Brookhaven. Łączymy do tej wiki. Albo nie, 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 nie. Będziemy grać co innego może. Bo to mi się tak strasznie ładuje. A też... To jest jedno w kolejce, to nie. Dobra. Jak co, to możemy zagrać sobie w ten. W, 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 w. Kurczę, nie wiem. Cancel. Czekajcie. Możemy zagrać. W, w, możemy sobie zagrać. No nie wiem. Może w ten, w krzesła. Fajna gra. Mo- mogę wam pokazać. Tylko muszę... Musi mi się to naładować, więc... Zgarnię, bo przetrwaj. Musi być gdzieś tutaj. Jak jej tu gdzieś nie ma, to nie wiem. Albo jest, dobra. Fajna, bardzo fajna gra. Mam już kilka zwycięstw, więc polecam na przyszłość. Yy, czekajcie. Muszę sobie tu sprawdzić. Yy, yy. Dobra. Mi się tu będzie ładować. Możecie dać lajka i suba, proszę. Ale nie zmuszam. Dobra. Dobra, to gram w innego, bo to mi się ogólnie długo dołącza. Grać dziesięć dziewięć nocy w lesie, to możemy sobie zagrać, ale nie warunkiem. <laughs> Tak, zostawcie lajka i suba. Dobra. Się to będzie dołączać. A kiedy mi się... O, pięć minut, dobra. Dobra. Dobra, to, to ja mam już dwudziesty ósmy ogólnie, więc możemy dołączyć do tego. Do tego dołączmy. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Ja chcę do tego.
To się strasznie zacina, nie wiem jak u was, a mi się strasznie zacina. Ale ja chcę do tego. Nie, chyba. Otwórz. Dobra. Zobaczymy, czy mi się tu naładowało. Dobra, mamy, mamy dwie osóbki. Dobra. Nawet spoko. To możemy zrąb drzewa i umieść drewno na ognisku. To trzeba zrąbać drzewa. Czekajcie, bo ja tu nie mogę. O, wiele lepiej. Tylko mi się tu ogólnie mam słaby zasięg i też dlatego. Ogień osiągnął sto. Mapa stała się większa, no to wiem. To idziemy teraz do, do tego domu. On jest fajny. Tam albo można znaleźć bandaże, jak ktoś umrze, albo co innego. Więc... Ej, tu są same latarki. Weź. Ej, ja... No, no. Ej, ja sobie biorę do ten. Idę sobie do tej skrzyni. Zobaczymy, czy tu będzie. Jak coś, to tam, gdzie są te czerwone wilki z obrożą, to tam jest taki dzieciak, więc tak nie radzę iść. Bo po co? Dobra. Idziemy. Dobra, skrzynia. Pewnie nie będzie, ale dobra. No, tablet. No, ogólnie gram na tablecie, więc tego. Dobra, co tu mamy? Chwila prawdy. Co to jest? Pudełko z nasionami. Podnieść. A, to ja tego nie chcę. I noc się chyba zaraz zbliża. O nie, wilk. I gdzie ja ogólnie jestem? A tu dobra. Ej, to może pójdziemy do tego domu, tam gdzie jest to wszystko. Może tu znajdziemy bandaże. O nie, noc się zbliża. Ej, no chłopie.
No dobra, no mapa stała się większa. Ej, no ten chłop mi zabierze to. Tutaj. A nie, to nie, to nie jest ciekawego. Dobra. Nie, nie komentuję tego, nie skomentuję po prostu, nie. Bez słowa to zostawię. Zostawię to bez komentarza. O. Dobra, ja muszę coś zerwać. Zjedz! I daj! Mapa! Mapę zrób! Mapę! Tu będzie mapa. Dobra. Mamy to. Teraz sobie jeszcze coś stworzymy. Działka rolnicza, to dobra. Ej, no, wziął, wziął, sprzedał. Dobra, ja muszę coś zjeść, bo ja będę głodna zaraz. Dobra. Widzicie, H P mi już skacze. Jest, dobra, już jest ten ranek. Musimy coś sobie iść nazbierać. Jedz. Jedz. Muszę coś zjeść. Jedz. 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 Jestem taki głodomor. Jedz. Jedz. Dobra. Czekaj, jeszcze tą ostatnią marchewkę zjem. Dobra. Teraz idziemy rąbać drzewo. Rąbię drzewo, rąbię, rąbię, rąbię drzewo, rąbię. Dobra, ja robię drzewo. Dobra. Dobra. Sklep, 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 dobra. I co, o co chodzi? Sklep. A, dobra. Pa. Dobra, odszukaj, odszukaj, odszukaj.
Dobra. Jeszcze jest kompas. Dobra, muszą mi dać ten kompas teraz.
Ja myślałam, że powiesz, że sobie to wszystko wymyśliłam. Nie powiem. Masz ślady na szyi. Ktoś naprawdę ją złapał i mocno trzymał. Dobra, co tu się dzieje? To nie jest wcale taka miła, schorowana staruszka, tylko może pomaga Patrykowi zdobywać zaufanie takich lasek jak ty. To ona. Nawet nie chcę
Dobra, kompas mamy. No to już.
Przepraszam, muszę iść, koleżanka na mnie czeka.
Mam drugi kompas. Ej, X D za friko. Co? I czemu ja ciągle zdaję? Tam dwa kompasy. <laughs> Tu mamy kompas. Dobra, teraz musimy iść do tego, do drzewa znowu rąbać. Nie, żeby coś zjeść. Mm, może do tego domu. Nie, w tym domu byliśmy chyba. Tak, byliśmy. O, dobra, dobra. No, on noc się zbliża, szkoda. Bo chciałam iść po ten, po skarb. Czekajcie. Ja tu muszę zrobić drzewo. Oh no. Ale jestem blisko ogniska, to mi nie powinno się chyba nic stać. Dobra, szybko bierzemy sklep. Sklep. Sklep, dobra. Dobra, jak się będzie wilk lampił, to my damy latarę. Bo wilk zauważyłam, że się strasznie lampi. Jak na przykład albo ktoś jest, nie wiem. On co on robi? A puła. Po co nam tyle półek? No powiedzcie mi to szczerze.
Gdy impreza tuż, tuż, to znaczy, że czas na Hebe. I darmową dostawę przez paczkomat InPost od piętnastu Kosmetyki do makijażu aż do pięćdziesiąt procent taniej.
A, bo tu złom trzeba.
Hebe.
Śnieżka to pewny wybór. Bo remont się udał. Więc to oczywiste, że polecacie ją wszystkim.
Śnieżka, podaj dalej.
Potrzebne by było jeszcze nam jedno drzewo. O nie. A tu zaraz chyba będzie dzień.
Smak, z którym trudno się rozstać.
O, dobra.
Łukasz ma czterdzieści lat.
Ja muszę coś zabić se, bo to się zabija.
Bardzo dba o jakość, ale ceni też ilość. Dlatego wybiera Boxy Tornado, bo przeczytał, że zawiera kilogram wyjątkowo wytrzymałego trzywarstwowego.
Sklep, sklep. A masz, a masz siekierą. A masz siekierą, zaraz mnie ten.
Dla tych narządzanych w sposób zrównoważony.
O, i po wilku. Ej, no on mnie dalej atakuje.
Warto ją przeczytać. No pędzę te piłki, no. No pędzę w skarbie narodowym, no!
Będzie mecz point!
Internet się zaciął!
Zapraszam do
Jesteś głodny.
Gniewsko wie, że w nowym nowym pięć G wszystko pędzi bardziej. Tylko teraz w Żabce starter T-Mobile dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć gigabajtów i hot dogi gratis.
Stara torba.
A oczywiście to kupuje się wyjście
Tu szybko trzeba ten robić.
Hot doga dają w gratisie.
Dobra, jedz, jedz, jedz,
Taki szybki?
jedz. Wszystko jemy z tego ogródka.
Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E pięć G sprawdzi się każdemu. Teraz
Jedz, wszystko jemy.
No i elegancko i sympatycznie.
Dobra, dobra, teraz sobie możemy iść po skarb na spokojnie. Chyba że znowu tam coś szkodzi. Ale to nie wiem. O, jest! Stekuś. Mój stekuś. Mięsko. O nie! Sklep! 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 Dobra. O nie! Oh no. Jak nie dokuczamy chyba tym wilkom, to nas chyba nie atakują.
Żabka menu czekają na ciebie różne smaki prawdziwie włoskiej chrupiącej pizzy. Aktywuj kupon i wybierz
Z tego co zauważyłam, sklep.
Żabka, uwolnij swój czas.
Ja sobie idę po skarb.
Muszę ci coś powiedzieć.
O, jest jakiś skarb. A tu skrzynia. O nie, jesteśmy koło tych.
A bez dodatku cukru.
Dobra, dobra, siekiera, weź. Czas. Uciekamy.
Na przykład kołdra letnia za dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Rabat sześćdziesiąt procent. Jest! Czekamy na jeden z tych
Pamiętaj, żabkobranie!
Tak, tak, ja ciebie też, kochanie.
Żabkobranie w supercenie dobieranie. Dobierz jeden z produktów w promocji w cenie trzy pięćdziesiąt przy zakupach za minimum dziesięć złotych. Chrupiący wafelek wypełniony delikatną orzechową kremą mleczną czekoladą.
Noc się zbliża.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno.
Najmodniejsze lody tego lata. Wow, rzeczywiście najmodniejsze. Mówiłem.
Moda na lody tylko w Żabce. Lody Magnum za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć w zakupie dwóch sztuk.
Chodź tu.
Żabka, uwolnij swój czas.
Najgorętszy music. Najważniejsze wydarzenia. Latający motocykl. osiemdziesiąty pierwszy rajd Polski. Raport Turbo. Od poniedziałku do piątku po osiemnastej w T V N Turbo.
O nie. Gdzieś głęboko w lesie. Ej, no stek! Mój stek. Dajcie mi steka. No. Jest sklep. Co ja gadam?
Na wszystkie produkty. Zobacz, jak tanio masz w Agacie. To lustro ścienne za dwadzieścia dziewięć złotych, a ta poduszka dekoracyjna
Ej, no. Ej, no chłopco. Dobra, kończę, pa.